Cześć siemanko, z tej strony Bartek M S P i w dzisiejszym... I to będzie trochę dziwniejszy odcinek, bo nie wiem, czy już graliśmy, ale dzisiaj zagramy w Brawl Stars. Myślę, że wam ten odcinek się spodoba. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję tam na dole i zostawcie dzwoneczek, z... dzwoneczek i napiszcie komentarz yy... z niczym. Nie, na... no piszcie jakieś tam słodkie komentarze, fajne. Już wam gadam. Yy, zaakceptuję wszystkich. I już wam gadał, że zapraszam was do klubu e, mojego, czyli e, Cytryneczki sto pięćdziesiąt, tysiąc pięćset osiemdziesiąt siedem pucharków. E, otwarty, coś tam, coś tam, od dwustu pucharków jak coś. E, to my się widzimy na pierwszej grze solo. No to widzimy się na pierwszej grze. Dobrze, my już i weszliśmy na tą grę solo. Ja gram Bullem. Dzisiaj go zdobyłem. Nim wybiłem sto pucharków, czy tam nawet trochę więcej. Nie no, sto chyba. Albo tam pięćdziesiąt, coś takiego. Jak ja nie lubię na nią, ja na nią przegram. Ja jej tak nie lubię, bo ona jest taka mała. No idź, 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 psik, psik. Psik, psik, a psik. Psik, psik, a psik. Dobra, Dynamike tam jest, widzę. Zabił Broka. Brok już nie żyje. Dobra, zabiję tego tutaj typka. Się boję, że ktoś będzie w tych krzakach się kampić. Bo się też boję trochę od tego, bo... Bo dwa grają. A ja trochę nie lubię grać, no bo... Bo one mają jakby takie głupie te. Dobra. Chyba Shadow zaraz będzie. Bo jest trzech zadymiarzy. Spokojnie. Już wiem, gdzie oni są. Siemka. Przegrałeś. Jest! Dobra, pierwszy win na tym odcinku. Plus osiem. Plus osiem! Wow! Zawsze dostawałem siedem. Nie teraz. Dobra, my się teraz widzimy na drugiej grze solo. Dobrze, ja już jestem. Wiem, że koło mnie, widziałem tam, że jest y, El Primo.
O nie. Się boję. Won mi to stąd rób. V on, jak się to gada. Dobra. Są tu dwa pary cubesy. I tutaj jeszcze jeden jest nie jakby taki, jakby to powiedzieć, nieodblokowany. Tego nikt nie zbiera. No, trochę dziwne. O, za, wreszcie zabili tego El Primo. Nita go chyba tam zabiła. Nie pamiętam. O nie. To jest złe. O kurde, teraz mam czas. Teraz mam czas. Teraz to miałem czas. O kurde. Ej, to jest dobra walka. To by się dobrze nagrywało. Tę walkę z bliska, ale wiem, że on ma tam trzysta coś tam. Dobra, już się zrestartował. Pomogę, pomogę. Pomogę, pomogę El Primo. Zabić. Dobra, już nie pomogę. Dobra. Zaraz może być Showdown. Kurde, się boję. Dobra, będzie Showdown. Jak nic. Ja się trochę boję tam do niego iść, bo... Kurde no. No zostaw mnie. Nie możesz mnie raz zostawić? Ja nagrywam. Boże, dobra. Drugie miejsce. Okej, teraz zagram grę w parze. Jak coś. No to my się widzimy już na grze w parze. I tak a propos, przepraszam za dźwięki w tle, ale my już wchodzimy, to nie będziesz pauzował, bo to bez sensu. Okej, gramy z Nitą. Nitka jest dobra. Tak widzę teraz od jakiegoś czasu, że ją na serio dobrze grają. Na przykład zdobywają winy nią. Bo tam gram, gram, gram i patrzę, a tam Nita nieraz wygrywa. Ja na Nitę gadam Nitka. O właśnie, napiszcie w komentarzach hashtag Nitka, przypnę wam serduszko. Będzie śmiesznie. O nie, tam się boję trochę iść. Nitka, ty możesz iść. Denisa jakaś tam jest. Okej, może tu gdzieś będą power cubesy, fajnie by było. Ale wątpię, żeby były. Bo pewnie już każdy je zebrał. Dobra, tu są typy dwa. Są dwa typy w tych krzaczorach. Ja się... O dobra, już wyszły Rose i coś tam jeszcze. Oj, oj, oj. Ricochet. Nie, net! Po co ten net? Nie, necie! Nie mul, nie mul! Nie mul! O kurde.
Przegrałem, przegrałem to. Co ja z... Co? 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 Nie, przegrałem, dobra. Trzecie miejsce. Tak, jeden, dwa, trzy. Plus dwa. Jest na razie dobrze. Teraz się widzimy na napadzie. Dobrze, my już jesteśmy. Może jeszcze zagramy, jak będzie czas na um, Gem Grabie. Czy jak to tam się nazywał ten tryb? Rose gra. Ojojoj. Kurde, on chyba tam powiedział. No, śmieszne. Ej, to jest trochę jest dziwne, ale spoczko. Ha, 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 ha. Stop me. Nie, stój, stój, dobra, stój i akcja. Jak pięknie. O, Rosa. Zaczepiłem. Ale coś się nie powiodło. Przepraszam za dźwięki w tle. I on się chyba zaciął. Nie gra. Dobra, uważajcie na tego tutaj bóla, bo ten ból jest trochę podejrzany. O nie. I on właśnie był podejrzany. Dobra, ale myślałam, że była ich Rose, ale nasza była. Więc dobrze. Dobra, i tak jest też ich. Ho! Ho! Ej, uwaga, tu, tu jest kolcik. Dobra, jadę ich na prosto. Ja wiem, co ja zrobię. Ja im zrobię... It's a prank, bro. Patrzajcie na to. Patrzajcie. Ojojoj, mnie zauważył, szkoda. A dwa na górę poszli. Snoby. I napiszcie, czy lubicie... Napiszcie, jakie lubicie filmy. No, no. Nie, nie, napi- nie pisujcie. Nie pisujcie tego. Czekajcie, bo ja tu neta nie mam trochę. Ale dobrze się gra. I myślę, że mi nic nie przerywa, dobra. Nic nie przerywa i ta gra chyba będzie trochę długa. I przegrana. Bo jak oni mają sto, a my mamy ym, sześćdziesiąt, to jak my mamy to wygrać? Chodź, pomóż Rose. Dobra. Nie wziąłem. No to chyba ta gra będzie przegrana. Minus jeden. O nie. O nie. O nie. Już ich odepcham. Dobra, byłem chociaż na końcu. Ej, zobaczcie, jak się zbagował.
Minus dwa? Boże, teraz dostaję minus dwa, to słabo. Okej, to teraz my się widzimy na zbieraniu klejnotu. Albo nie, dobra. To już koniec tego odcinka. Myślę, że wam się spodoba. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole i dzwoneczek, który koło niego jest. I zapraszam też do mojego klubu Cytryneczki. No to myślę, że wam się spodobał ten odcinek. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę. No i tam, wiecie. No to narka. Pa!